Witam Was w Zielonej Górze. Czy wiecie, że korzenie Zielonej Góry sięgają aż X wieku? Zielona Góra jest znana z wina, a to dlatego, że w XIII wieku, w czasach panowania księcia Henryka Brodatego, z Flandrii zostali sprowadzeni osadnicy, którzy wprowadzili do Zielonej Góry tradycje winiarskie. A jak wino, to Bachus. Bachus jest symbolem Zielonej Góry, a to dlatego, że Bachus jest greckim bogiem wina. Legenda głosi, że gdy Bachus został zabity przez tytanów, Atena pokropiła jego krwią Europę i tam, gdzie spadła jego kropla krwi, zaczęła rosnąć bujna winorośl. Jedna spadła niedaleko Zielonej Góry. Zielona Góra pod względem powierzchni jest jednym z największych miast w Polsce. Na przykład może być większa od Gdańska czy Poznania. W Zielonej Górze jest też szlak Bachusików. Chodźcie, pokażę Wam. Jednego już znalazłam. Żeby znaleźć wszystkie Bachusiki, łatwiej Wam będzie z mapą, którą sporządził zielonogórski artysta. Bachusiki to miniaturowe posążki symbolizujące Bachusa. Na szlaku jest ich około 70. O, zobaczcie, kolejne dwa. Palmiarnia i wzgórze winne to jedne z najbardziej charakterystycznych miejsc w Zielonej Górze. Palmiarnia to oszklony budynek na wzgórzu, gdzie jest wiele egzotycznych roślin. Palmiarnię otacza wzgórze winne, na którym winorośl jest uprawiana od setek lat. Przy palmiarni znajduje się też fajny labirynt. Jest!
Nie było łatwo,
No nie było łatwo.
ale dałeś radę.
A dałem. Widzę labirynt, te ścieżki, którymi podążałem. Podobało się? Jeśli tak, to zasubskrybuj, daj łapkę w górę. Do zobaczenia przy kolejnym odcinku.